W piątek w godzinach popołudniowych na placu przed Urzędem Miasta Ekspres Ilustrowany zorganizował mini-festyn dla pabianiczan. Podczas festynu czynny był ruchomy punkt krwiodawstwa, w którym wszyscy chętni mogli oddać ten drogocenny lek. Przed oddaniem krwi każda osoba musiała wypełnić specjalną ankietę, po czym była na miejscu przebadana.
Jeździmy co piątek i pobieramy krew w takich godzinach, jak Ekspres prowadzi swój festyn. No i dzisiaj akurat wypadło to w Pabianicach. Chociaż Pabianice są miastem bardzo dobrze pod względem krwiodawstwa stojącym, jest bardzo dużo honorowych krwiodawców, ale propagandy nigdy dosyć.
Podczas akcji krew oddało 10 pabianiczan, wzbogacając bank krwi o 5 litrów tego cennego leku. W sobotę w południe o mały włos nie doszło do spalenia Fiata 126P parkującego na terenie posesji przy ulicy Świętokrzyskiej. Podczas smarowania dachu zapaliła się smoła w beczce, stojąca nieopodal samochodu. Tylko szybko akcja pabianickich strażaków uratowała malucha i być może pobliskie budynki. Pabianicki Klub Inicjatyw Gospodarczych rozpoczął kolejny rok działalności zawodami strzeleckimi o szablę prezesa klubu. W piątek na strzelnicy Waltera członkowie klubu rywalizowali w strzelaniu z broni krótkiej i długiej. Najlepszym strzelcem okazał się Karol Mik, który wystrzelał 173 punkty na 200 możliwych i to właśnie on z rąk prezesa otrzymał główną nagrodę. Przypominamy, że w ubiegłym roku właścicielem szabli został Zenon Włodarczyk.
Miło mi przede wszystkim, że otwieramy znowu swój kolejny rok pracy, pracy klubowej, która skupia się między innymi również nie tylko na spotkaniach towarzyskich, takie jak dzisiaj tu odbywamy, ale skupia się również na problemach związanych z naszą pracą na co dzień, czyli krótko mówiąc z pracą związaną z pracodawcami, tak to powiem. Ale niestety tak to się układa, że te czasy nie są sprzyjające w tej chwili dla tego, że tak powiem, rodzimego biznesu. Niemniej jednak w gronie tutaj nas wszystkich chyba są osoby, które tradycyjnie mówią, że no nie jest najlepiej, ale z tego co wiem, generalnie jest źle. Pewnie, że zawsze może być dobrze. Otwieramy ten rok z pełną świadomością, że no będzie lepiej, nie tylko w sferze podatków, bo na to mamy wpływ dosyć mały, nie tylko w sprawach związanych z prawem obowiązującym w interesach w biznesie, ale otwieramy to z świadomością, że tutaj przy bardzo pomyślnym spojrzeniu i pana starosty, którego jednocześnie uprzejmie witam, i pana kierownika Urzędu Pracy, honorowego członka naszego klubu, Myślę, że te osiągnięcia naszych przedsiębiorstw będą jeszcze większe, lepsze niż w roku minionym, czego panom serdecznie i wcale nie ukrywam, sobie również życzę.
Również na tej imprezie członkowie klubu w drodze licytacji zakupili prace plastyczne wykonane przez pensjonariuszy Środowiskowego Domu Samopomocy w Pabianicach, zasilając w ten sposób dość pokaźną sumą tę instytucję. W sobotę odbył się upamiętniający 60. rocznicę bitwy o Pabianice rajd wielodyscyplinowy PTTK Pabianice. Organizatorami rajdu byli Klub Turystyki Motorowej Start, Klub Turystyki Kolarskiej Konusik oraz Klub Turystyki Pieszej Aron. Trasę wyznaczono od Parku Wolności do hotelu Włókniarz i przebiegała ona przez miejsca koncentracji i walk 15. Pułku Piechoty Wilków i 72. Pułku Piechoty imieniem Dionizego Czachowskiego we wrześniu 1939 roku. Dzięki temu uczestnicy rajdu mogli nie tylko aktywnie wypocząć, ale również poznać historię bitwy o Pabianice. Po dotarciu do mety zawodnicy posilili się grochówką, po czym ogłoszono wyniki. Najwięcej punktów zdobyła drużyna kolarska z gimnazjum nr 3. Druga była szkoła podstawowa nr 125 z Łodzi, a miejsce trzecie zdobyła piesza drużyna ponownie z gimnazjum nr 3.
W sobotę trzecim meczem pierwszej ligi tenisa stołowego zainaugurowano w Pabianicach kolejny sezon tenisowy. Po dwóch wygranych na wyjeździe, 10 punktami z Górnikiem Pszów i 6 z AZS AWF Częstochowa, pabianiczanie podejmowali u siebie AZS Gliwice. Wśród nielicznej publiczności stawiane były różne prognozy zakończenia meczu. Jedni oczywiście stawiali na PKPS Pabianice, inni mieli wątpliwości, czy pabianiczanie dadzą sobie radę. Niewątpliwie lepszym optymistą był prezes Pabianickiego Klubu Tenisa Stołowego Wiesław Madejski.
Tak jak tutaj wszyscy szepczą wokoło, jak pokonamy tych rywali, to nie mamy się co martwić o pozostałych. Jest jeszcze bardzo silna drużyna Księgienic, ale podstawowym takim, no w tej chwili, chociażby z racji tej, że to jest spadkowicz Ekstraklasy, to ten klub z Gliwic jest brany przez wszystkich, uważany za lidera rozgrywek. W rankingach, w rozmowach z innymi klubami on jest na pierwszym miejscu uważany, Księgienice na drugim, my na trzecim. Ale przekonany jestem, że tym składem zrobimy wszystkim wielką niespodziankę.
I faktycznie pabianiczanie sprawili swoim kibicom niespodziankę. Wygrali trzeci mecz z rzędu, pokonując AZS Gliwice z łatwością 7-3. Nadal więc zajmują pierwszą pozycję w pierwszej lidze tenisa stołowego.
Coraz lepiej spisują się czwartoligowi piłkarze Włókniarza Trzy Korony i coraz więcej kibiców ściąga na stadion przy ulicy Grota Roweckiego. W 10. kolejce rozgrywek pabianiczanie w niedzielę na własnym boisku pokonali drużynę Bzury Ozorków 2-0. Bramki dla Włókniarza zdobyli Michał Filipiak i Arkadiusz Kuśmierowski. Włókniarz nadal zajmuje pozycję wicelidera ze stratą jednego punktu do prowadzącego w tabeli zespołu KKS-u Kalisz. Aktualną tabelę prezentujemy w naszej Top Gazecie na stronie 117. Natomiast przed meczem o aktualnej sytuacji drużyny rozmawialiśmy z piłkarzami Włókniarza Juliuszem Kruszankinem i Jackiem Traczykiem.
Pierwsze występy to na pewno pomimo zwycięstw gra na pewno nie satysfakcjonowała trenera, no bo wiadomo, nowe twarze, nowi ludzie. Ja przybyłem praktycznie po drugim meczu i to też nie jest tak prosto, że zawodnik wchodzi, który tam kiedyś grał w piłkę, wchodzi do zespołu i zaraz będzie super grał. Musi się wkomponować po prostu do zespołu. Z tym, że no, uważam, że z meczu na mecz jest coraz lepiej. Rokuje to jakieś nadzieje, wie pan, na przede wszystkim lepszą grę, bardziej widowiskową. No chyba na tym najbardziej zależy, wtedy będą kibice przychodzić.
A pana jakie są wrażenia?
Znaczy, ja powiem szczerze, że jeśli chodzi o wynik, no to wynik jest na miarę możliwości zespołu, natomiast gra powoli, powoli zaczyna być coraz lepsza i my się po prostu coraz lepiej rozumiemy na boisku, coraz większa jest walka i myślę, że na półmetku będziemy mogli sobie pogratulować, że jesteśmy na pierwszym miejscu.
Właśnie, właśnie. Chciałem teraz panów spytać o rokowania na przyszłość, bo wokół tej pabianickiej piłki różne rzeczy się dzieją, wiatr zmienia kierunek, <laughs> wiadomo, różne wieści co jakiś czas nadchodzą. Jakie są zatem panów prognozy, jak panowie sądzą, co z tą pabianicką piłką będzie się dalej działo?
<laughs> Proszę pana, jeżeli bym był na 100% pewny, że wszystkie sprawy w klubie będą poukładane na tyle, żeby zapewnić zawodnikom jakiś podstawowy byt, żeby wszystkie sprawy były poukładane sprzętowe, no, organizacyjne, to gwarantuję panu, że są to ludzie, mówię o zawodnikach w tej chwili, że są to ludzie, którzy zagwarantowaliby w tej chwili awans do trzeciej ligi. Ale podkreślam, musiały być zagwarantowane wszystkie te sprawy organizacyjne. Natomiast w tej chwili, no, z tego co wiem, to klub jak gdyby boryka się troszeczkę z kłopotami finansowymi, a wiadomo, no, zawsze tak było i wie pan, tam gdzie nie ma przynajmniej jakichś tam podstaw tych finansowych, to nie ma sukcesu.
Zawsze tak było.
No, nie oszukujmy się, że w tej chwili po prostu pieniądz robi sukces i nawet w tych niższych klasach też tak jest.
Także ja uważam, że jeżeli prezesi poukładają to wszystko organizacyjnie, to jest samych zawodników, sam zespół stać na awans do trzeciej ligi.
Mamy rozumieć, że atmosfera w zespole jest znakomita.
No, jak na razie jest bardzo dobra atmosfera. Przede wszystkim dzięki Jabłońskiemu Mariuszowi, który jest chodzącym dowcipem w drużynie. No i trenerowi Rutkowskiemu, który umiał nas poustawiać, poukładać te klocki. No a jeżeli jest wynik, no to musi być atmosfera, no bo ja sobie nie wyobrażam grać w zespole, jak jest wynik i nie ma atmosfery. To nie byłem jeszcze w takim zespole.
Zapraszam serdecznie wszystkich sponsorów, żeby przychodzili na mecze i dopingowali nas i wspierali, bo nie jest to tak, że każdy kibic myśli, że aha, ten zarabia tyle, to on już powinien dobrze grać. To nie w tym rzecz, że ja wezmę tam ileś tam złoty więcej. To jest sprawa i sprzętowa, i organizacyjna, i autokaru, i wyjazdu. Wszystkie sprawy się wiążą praktycznie w jedność i jeżeli to się wszystko poskłada, to proszę mi uwierzyć, że liczę, że będzie ten awans.
Po przerwie wakacyjnej rusza szkółka tenisa stołowego organizowana przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Zajęcia odbywać się będą w każdy poniedziałek od 16 do 18, wtorek od 18 do 20 i w czwartek od 16 do 18. W miarę zwiększania się ilości chętnych organizatorzy zapowiadają rozszerzenie przedziału czasowego. Szkółkę prowadzić będą trenerzy z pierwszoligowego PKTS Pabianice, co na pewno zaowocuje fachowym przygotowaniem młodych adeptów tenisa.